Subskrybujcie, lajkujcie. A dzisiaj taka ciekawostka. Powiem wam, dlaczego Spike został, no tak jakby powiedzieć, usunięty na chwilę,
Have much fear, Mortis is here.
jakby zbanowany. Zobaczcie, Spike zbanowany, nie da się go wziąć w ogóle. A dlaczego wam to powiedzieć? Zobaczcie, nawet rundy zwykłej nie można zagrać. A to tylko przez demon dawało, że na zasadzie, jak macie na przykład tutaj e, to, to no, no nie trzeba mieć tego, ale jak macie to, to jesteście bez, niepokonani, nawet jak to nie macie. Powiem wam jedno ciekawostkę, dlaczego. Bo no i widzicie, nawet nie, nie da się widzowie zagrać, nie da się zwykłej rundy zagrać. Powiem wam taką ciekawostkę, dlaczego. Taka, tak. Ja wam przeczytam. Czekajcie, ja wam zaraz powiem. To zadaje obrażenia wrogom, ale też was ulecza. Ulecza was. Spike więc był nie do pokonania, bo nawet jak go biliście, nawet jak go biliście, on mógł za wami chodzić i nic by mu się nie stało. Nawet jak go biliście, no to nic nie dało się go pokonać. Widzowie, teraz jest fajna oferta na kruka za dwieście dwadzieścia dziewięć tych, no i za na ale wiecie, my teraz nie o tym gadamy, nie o tym, my gadamy o tych rzeczach. I e, twórcy na razie Brawl Starsa go z zamknęli, że nie można nim grać.
Come by my side. No need to hide.
A powiem to dlaczego. No ja już to mówiłem, opowiadałem,
You will pay for your insubordination.
ale widzowie, powiem wam tak. Widzowie,
Say hello to the bad cop.
przez to, że to dawało H P wam, to dawało wam H P na Spike'u. Więc Spike został na chwilę zbanowany. Wiecie dlaczego? Bo sam nim grałem wcześniej, sam nim grałem parę rund i nie, mog-, nie mogli mnie pokonać. Mam nadzieję, że widzowie dobijecie, bo ja tutaj na razie no jestem jako pierwszy w topce, widzicie. Ale mam nadzieję, że dobijecie tą topkę. I tak, powiem wam jedno. Zasada, że y, konkurs się kończy jutro. Ostatnia szansa na dostanie biletów pięciu i to wygranie. Ja na drugie sobie konto przejdę i tak, teraz opowiadamy sobie o tym. No jakby to powiedzieć, to właśnie
Yeah!
Dlatego właśnie ten. On został zbanowany, widzowie. Dlatego. Ja też nie wiem, czy widzowie oni go w ogóle odbanują pod ten czas, ci te trz- trzynaście dni. Ja nie wiem, widzowie, ale mam nadzieję, że odbanują, bo sami nim pograć, ale mam nadzieję, że chociaż go zniżą, bo on jest niepokonany. Dobra, widzowie, to na tyle.